Czytanie z księgi proroka Izajasza. <clears throat> Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski Pańskiej. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, i jak oblubienicę strojną swe klejnoty. Zaiste, jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Oto Słowo Boże. Raduj się, duszo, w Bogu Zbawcy moim.
Raduj się, duszo, w Bogu Zbawcy moim.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Raduj się, duszo, w Bogu Zbawcy moim.
Bogu Zbawcy moim.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. W każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Sam zaś Bóg pokoju niech uświęca was całych, aby nietknięty duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał, abym głosił dobrą nowinę ubogim. Słowa, które były takim znakiem nadziei dla Izraelitów w niewoli babilońskiej. I dzisiaj również oczekujemy na takie słowa, bo wiele jest tych trudów dnia doczesnego i tych zdrowotnych związanych z pandemią, z innymi chorobami, i tych gospodarczych, ekonomicznych, i tych politycznych, na które się denerwujemy często. Wiele jest tych problemów i słowo przychodzi z nadzieją. Oto nie jesteśmy bezsilni, oto Pan przyjdzie.
Oto Bóg sprawi, że rozpleni się wreszcie sprawiedliwość, że nie będzie niesprawiedliwości. Słowa nadziei, które podprowadzały Izraelitów, żeby nie tracić ducha, a w dalszej perspektywie były proroctwem o przyjściu Zbawiciela, Jezusa. I gdy już Jezus był na ziemi, ale jeszcze nie był rozpoznany, Jan Chrzciciel wzywa do takiego ostatecznego przygotowania na przyjęcie Zbawiciela. I to wezwanie jest również dzisiaj bardzo aktualne, bardzo tak zwyczajnie. Boże Narodzenie jest takim dniem, w którym chcemy doświadczyć bliskości Zbawiciela, a przygotowanie to tak zwyczajnie dobra spowiedź święta w Adwencie. Zachęcajmy się jeszcze nawzajem, bo księża czekają w konfesjonałach, żeby wszyscy, którzy tylko mogą do kościoła dojść, jakiś dzień sobie znaleźli i przeżyli dobrze spowiedź świętą. To jest to wezwanie świętego Jana Chrzciciela i tu nie trzeba jakichś dodatkowych wielkich komentarzy. I oto, gdy człowiek dobrze się przygotuje do Bożego Narodzenia, do przyjęcia Jezusa, i wiemy to dobrze, jest bardzo głębokie, nie chodzi o mechaniczne przeżycie spowiedzi, Komunii Świętej, tak jak do tej pory było. Bo można mechanicznie przyjąć, no bo tak jak zawsze spowiedź można też mechanicznie przeżyć, powtórzyć dokładnie to samo, co na poprzedniej spowiedzi, wiele się nie zastanawiając, bo przecież znamy to na pamięć. Ale jeśli dobrze przyjmę Zbawiciela, to mogę doświadczyć tego, o czym pisze święty Paweł apostoł do Tesaloniczan. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest wola Boża. Tak Bóg chce, bym tak żył. Nie, żebym tak musiał żyć, ale to jest oferta. Bóg mi chce pomóc tak żyć. W takim nieustannej modlitwie, czyli nieustannym zjednoczeniu z Bogiem. Czy pracujemy, czy odpoczywamy, świadomość tego, że Bóg jest przy mnie i ta radość, która jest bardzo głęboką radością, niezależną od sytuacji zewnętrznych, od tego, ile jest kłopotów, trosk. I rodzi się tutaj nieraz pytanie, to chyba nierealne, to chyba coś nie tak, rozczarowanie.
Wiemy, że gdy Pan Jezus to proroctwo Izajasza czytał w synagodze w Nazarecie, swoim mieście rodzinnym, gdy mówił oto teraz spełniły się te słowa, to nie tylko, że się rozczarowali jego krewni, bliscy, ale wręcz byli tym zgorszeni, chcieli go wręcz zabić. Jak ty możesz tak mówić? I dziś też wielu jest rozczarowanych. Były święta, jak to mówią, i po świętach. Jedzenie, spotkania, może żarty, ale właściwie nic się w moim życiu nie zmieniło. Dalej mam kłopot, dalej narzekam, dalej ciągle nie potrafię się modlić, nieustannie się módlcie, to w ogóle abstrakcja. Mogę się rozczarować. Nie takiego Mesjasza spodziewałem się. I może, żeby to lepiej uchwycić, takie kilka przykładów. Jak można rozczarować się spotkaniem z kimś bardzo bliskim, z kimś, kto powinien mnie umocnić. Spotkanie z kimś, z kim powinno mi dać siły, jakiejś takiej nadziei. A mogę być jakby rozczarowany. Choćby ten przykład, dzisiaj dzieci do szkoły nie chodzą już od miesiąca i zaczynają tęsknić za szkołą. Coś, co kiedyś było nieznane. Że dzieci tęsknią, kiedy pójdę do szkoły. Ja chcę iść do szkoły. Spotkać się z kolegami, z koleżankami, też z nauczycielem się spotkać, bo doświadczają tego, że te wirtualne spotkania, te lekcje przez komputer, te wszystkie Facebooki, telefony, przecież to wszystko mają. To nie wystarcza. To nie jest to samo. Czy doświadczenie bardzo bolesne wielu małżeństw rozdzielonych pracą zawodową. On czy ona pracuje gdzieś na zachodzie, daleko i się prawie nie spotykają, nieraz latami. Wiemy, że trudno bardzo wówczas utrzymać więź małżeńską, tę miłość, żeby ona była żywa. Chociaż teoretycznie każdego dnia telefony są te internetowe łącze, można sobie popatrzeć na siebie, rozmawiać, ale to nie to. Taka łączność nie wystarcza. A jeszcze boleśniej takie rozstania przeżywają dzieci, które mają rodziców nieobecnych w ich domu. Nawet taki ukuł się termin eurosieroty. Mam rodziców, ale jakobym ich nie miał, bo tylko przez telefon mogę się spotkać, a chciałbym się przytulić do ojca, do matki, a nie mogę.
I to pokazuje, że w bliskości jest coś, czego nie zastąpi żadna elektronika. I gdy teraz myślimy o spotkaniu z Bogiem, to z Bogiem można być bardzo blisko. Boże Narodzenie przypomina nam to wielkie wydarzenie w historii, że Bóg zechciał być bardzo blisko człowieka. Nie tylko być kimś dalekim, bo to, że Bóg jest, to jest takie przeczucie bardzo zwykłe każdego człowieka, że On nie jest sam Bogiem. No chyba że ktoś sam siebie uważa za Boga, a wielu takich bogów dzisiaj jest. To prędzej czy później przeżyje bolesne rozczarowanie, że jednak On wszystkiego nie może. Ale Bóg może być kimś dalekim. Ja mogę się męczyć o własnych siłach. I tym się różni życie pogańskie. Można nawet być ochrzczonym, ale żyć w takim stylu pogańskim od życia ucznia Pana Jezusa, że ja żyję tak, jakby Boga tu na ziemi teraz nie było. Owszem, wiem, że On jest, przyznaję to teoretycznie, ale teraz się muszę sam męczyć z życiem. O własnych siłach starać się walczyć z grzechem. Żyję właściwie w ciągłym lęku. Boję się tego, co sąsiedzi powiedzą, boję się tego, jakie są przepisy, czy fiskus wskoczy mi, czy nie wskoczy, czy będę jakoś zaskarżony przez policję. To jest jeden taki strach zewnętrzny, ale jest też strach wewnętrzny. Boję się przed wyrzutami sumienia. Pewnych rzeczy nie zrobię, bo jednak wyrzuty sumienia człowieka mogą potem przygnieść. I mogę nawet się lękać śmierci, tego, co będzie po śmierci. Taka bardzo niepewna przyszłość bez wiary, ona jest bardzo niepewna. Chyba tam się nie kończy, ale coś tam może będzie. To może jednak trzeba jakoś starać się. I człowiek żyje o własnych siłach. A Bóg mówi, ja chcę ci pomóc. Ja chcę wejść w twoje życie. To jest Boże Narodzenie. Bóg wchodzi, by mnie wspierać. Ja zaczynam się uczyć <clears throat> otwierać na Boże działanie. Pozwalać Bogu działać we mnie. Ja mam jakieś plany, ale Bóg ma inne plany. Nieraz te Boże plany są o wiele bardziej ambitne od moich maleńkich planów. A nieraz na odwrót. Ja sam mam jakieś wielkie plany, a Bóg chce, żebym coś mniejszego zrobił, ale dobrze, pięknie. Ja mogę wczuć się w Boże plany, pozwolić, by Bóg działał przeze mnie. Ja mogę żyć w bliskości Boga. I ta bliskość wyraża się tak nam na co dzień teraz w uczestnictwie we mszy świętej. Żadna transmisja internetowa nie zastąpi uczestnictwa we mszy świętej. Żadna telewizja. Nie ma szans.
A jeżeli chory człowiek nie może przyjść do kościoła i z tęsknoty korzysta z tych mediów, to jeśli rzeczywiście on pragnie zjednoczyć się z Bogiem, to potem w sposób naturalny woła: ja nie mogę przyjść, więc przyjdźcie do mnie z komunią świętą. I od 2000 lat we wspólnotach chrześcijańskich chorzy, którzy nie mogą fizycznie dojść do kościoła, być na mszy, mają ten głód, pragnienie i przychodzą do nich kapłani czy świeccy, szafarze Eucharystii, przynoszą im komunię świętą. W naszej polskiej rzeczywistości ksiądz może przyjść raz na miesiąc do każdego chorego. Tak jest we wszystkich parafiach. Częściej byłoby to trudne, ale jest wielu świeckich już szafarzy w różnych parafiach, że nawet co tydzień mogą przyjść do chorego z komunią świętą. To jest coś zupełnie, czego nie da się zastąpić żadną telewizją. Więc to jest pierwsza sprawa. Musimy też się uczyć już po tym roku pandemii uczestnictwa we mszy świętej. Przy tych wszystkich zaleceniach sanitarnych i tak dalej, maseczki, nie maseczki, mamy więcej mszy świętych. W okresie takiego wielkiego nasilenia tych różnych ograniczeń sanitarnych możemy korzystać z Komunii Świętej w dowolnym dniu tygodnia, jutro przyjść, pojutrze przyjść, jeśli dzisiaj czuję, że to byłoby dla mnie zbyt ryzykowne przyjście. Ale też nauczyć się tego, że Kościół jest miejscem bezpiecznym, na pewno bezpieczniejszym niż jazda autobusem, niż praca zawodowa, niż chodzenie do sklepu, tam gdzie potrzeba chodzić. Więc jest jedna rzecz, przygotować się na to spotkanie z Bogiem, żeby ono było rzeczywiście dla mnie żywe i potem wchodzić w głąb tego spotkania, pozwolić Bogu działać we mnie. Bo Bóg chce tak działać, tak mnie swą mocą obdarzać, taką mądrością, co ja mam czynić, czego nie warto czynić, co i tak nie jest w mojej mocy, żebym rzeczywiście doświadczył tego, że mogę trwać nieustannie na modlitwie. Może ta radość być we mnie tak głęboka, że inni się potem dziwią, skąd on ma tę radość. Ano z Bożego Narodzenia. Spotkał Boga, nauczył się z Nim żyć. I zauważmy, mamy teraz taki trzyletni cykl duszpasterski o Eucharystii. Jesteśmy w drugim roku tego cyklu. Czyli cel jest bardzo też jasny. Pomóc sobie wzajemnie tak uczestniczyć we mszy świętej, by ona była rzeczywiście żywym spotkaniem z Bogiem, takim bardzo bliskim, by każda Eucharystia była niejako wytęskniona, upragniona. Nie była kolejnym obowiązkiem, ale wielkim przywilejem i pragnieniem. Potem mówimy oczywiście, że ja muszę przyjść na mszę, ale nie dlatego, że ktoś mi każe, że gdybym nie był, to zgrzeszę, ale dlatego, że ja czuję, że bez tej Eucharystii, bez tego spotkania jestem słaby. Zaczynam po prostu narzekać, Zaczynam dźwigać swój krzyż, ale uwiera mi on, nie daje rady. Mam może zbyt wielkie ambicje. A nieraz może być i tak, że ja mam tak wielkie ambicje, tylko chcę, Panie Boże, byś pomógł mi mój plan realizować. I mam ciągłe prośby do Pana Boga. Panie Boże, widzisz, mam taki dobry pomysł na swoje życie. Pomóż mi to zrobić. A Pan Bóg ma inny pomysł. I wtedy przeżywam rzeczywiście stres, przeżywam ciągłe lęki, brak jest tego wewnętrznego pokoju. Więc to jest taki bardzo czytelny znak takiej nadziei na cały rok też pracy duszpasterskiej. I takie są chyba życzenia na Boże Narodzenie. Tak się przygotujmy, tak zachęcajmy się, wzajemnie pomagajmy sobie w domach, zapraszając się do uczestnictwa w spowiedzi świętej, żeby te święta były inne. Może ze względów tych pandemicznych będą mniej okazałe zewnętrznie, a jeżeli były bardziej takie głębokie wewnętrznie, by w naszych rodzinach, małżeństwach doświadczyć bliskości Boga, tej wielkiej radości, by ten rok, który jest takim trudnym rokiem, był później odbierany jako błogosławiony rok. Rok, w którym spotkałem bliżej Boga, w którym lepiej poczułem smak Eucharystii, taki głód Słowa Bożego, w którym nauczyłem się tak bardziej intymnie, powiemy, żyć z Bogiem. I wtedy Boże Narodzenie jest źródłem wielkiej radości. Tak jak ci pasterze, nic się w ich życiu nie zmieniło, czy mędrcy, też nic się w ich życiu nie zmieniło. A odeszli z Betlejem z wielką radością, tak wielką radością, że przez 2000 lat opowiadamy sobie o tej radości. Duch Pański nade mną posłał mnie, abym głosił ubogim dobrą nowinę. Alleluja.